Denerwujesz mnie.
A potrzebujesz to jeszcze?
Tak!
Które?
Wszystko!
A które najbardziej? To.
Możesz zostawić. Możesz zostawić.
Potrzebujesz tamto?
Tak, możesz mi to przynieść.
A ja nie wiem, gdzie to jest.
Patryk, mam tłuste włosy, nie kameruj teraz przez chwilę.
Musisz znaleźć. Nie.
Tylko żebym sobie... No przestań, <laughs> naprawdę. Denerwujesz mnie, kamerujesz z złego profilu. Tu musisz usiąść na łóżku. Bo będę cały filmik cringe'owała na mój tom... Przestań mnie kamerować! No nie mogę! Denerwujesz mnie, naprawdę! Nie można w ogóle... Przestań! Możesz przestać mnie kamerować? Patryk, muszę się malować.
Pomogę ci. Daj, mam teraz ten na sobie. A!
Boli?
Nie.
No.
Ale daj mi zrobić to, daj mi to zrobić.
Nie! Nie możesz!
Proszę, proszę. Daj tylko to, daj.
Nie! Przestań!
A daj.
Ej, po co ty tak robisz?
Bo jak to dasz, to przestanę. Jak dasz, to A! No nie dźgaj mnie, a!
I!
To jest jak nóż! Kobieto, jesteś... Idź! Ale daj. A! Daj mi wybrać.
No.
Ten.
Nie.
No ten.
Nie! Przestań!
Dobra, idę od ciebie.
O, super. A, to boli!
No.